Za nami kolejne fascynujące spotkanie Kozienickiego Klubu Podróżnika. Tym razem gościnne progi Biblioteki Publicznej odwiedził Tomasz Owsiany, dawniej romanista, dzisiaj podróżujący reportażysta, autor książek, artykułów oraz pokazów reporterskich. O swoich podróżach opowiedział zgromadzonym w środowy wieczór 11 grudnia.
Ja co parę lat biorę na celownik różne terytoria, na ogół rzadko u nas omawiane, dosyć słabo poznane z punktu widzenia polskich odbiorców, między innymi Gujanę Francuską czy Paragwaj, który będzie tematem dzisiejszego spotkania. Moje wyjazdy są z założenia reporterskie, więc mają zaowocować odpowiednim materiałem reporterskim. To dzisiejsze spotkanie, ono też ma charakter reportażu multimedialnego.
Przybyłych na spotkanie powitały pomysłodawczyni Kozienickiego Klubu Podróżnika Ola Synowiec oraz dyrektor placówki Monika Piórecka, po czym Tomasz Owsiany zabrał zgromadzonych w fascynującą podróż po Paragwaju.
Tematem przewodnim jest w ogóle sytuacja rdzennej ludności w bardzo różnych sytuacjach, więc zarówno tych, którzy jeszcze kilkadziesiąt lat temu byli siłą wyciągani z lasu i siłą wtłaczani w nowoczesność i poddawani różnym brutalnym, brutalnym procesom. Spędziłem czas także z tymi, którzy żyją już od dawna w kontekście miejskim, ze społecznościami, które zmieniły się w bardzo prężne społeczności, dajmy na to rolnicze, ale też takimi czy taką, chociaż nie były dwie takie, które żyją ze szperania, czy to na wysypisku śmieci, czy po prostu w śmietnikach.
I to właśnie ci szperacze na miejskich wysypiskach byli jednym z większych zaskoczeń dla Tomasza.
Jechałem tam z założeniem rzeczywiście zrobienia reportażu czy jego fragmentu o degradacji rdzennej kultury, która jest, prawda, upodlona przez konieczność życia ze szperania w poszukiwaniu surowców wtórnych, ale właśnie na wysypisku śmieci. Tymczasem okazało się, że ta społeczność szalenie ceni sobie tę pracę i że najbardziej wprawni szperacze w ciągu około 10 godzin pracy są w stanie zarobić więcej niż taki najbardziej szeregowy pracownik banku.
Właśnie przez pryzmat poznanych podczas wyprawy ludzi zgromadzeni poznawali historię i teraźniejszość Paragwaju, a wszystko okraszone było pasjonującymi opowieściami.